Więc proszę Państwa, największa linia w Kalnicy. Pyk, zaczyna się niewinnie, ale nie zmylcie się, bo tu już za chwilę zaczynają się ciekawsze rzeczy. I zobaczcie, tu mięciutko już mamy hip i trzeba na nim płynąć sobie. Pyk, tu hipek, onofik, tu pierwsza banda. I tu dalej, już zamówiłem hipy troszeczkę. I tu mamy przeskok w lewo, do przeskoku w prawo. A, oszukał. I lecimy dalej. Patrzę na wiatr. Wiatr jest git, o, daleko, mięciutko. I tutaj największa hopa, przyhamowanie, lekkie pompa, pyk, mamy to. I tu jeszcze dircik, pyk, uh, ciaśniutko, panie Piotrze. I tu pyk, kapik, oj, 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 oj. Aj, i tu korbę trzeba dać, żeby się wyrobić. Tam patrzę, czy ziomek stoi. Ziomek stoi. Ty. I tu backflip salto, proszę bardzo. Do tyłu. Ty. Aaaa! Szmata. Ja pierdolę.